Cześć, siemanko, bejott z tej strony, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale Alsen Gaming. Słuchajcie, emocje po Mistrzostwach Świata FIFA 22, gdzie reprezentacja Polski w składzie Damie, Furman, bejott zajęła drugie miejsce. Powoli, powoli opadają, ale chciałbym w tym materiale jeszcze wrzucić do emocji z meczu półfinałowego, gdzie zdeklasowaliśmy Szwedów, pokonaliśmy ich 6-1. Jak oceniam bramki, które strzeliliśmy, jak oceniam te akcje, które kreowaliśmy, gdzie kryje się tutaj analiza za bramkami, które strzeliliśmy, a gdzie kryje się troszeczkę szczęścia, które również nam dopisywało. Zapraszam Was serdecznie na ten materiał i pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapek do góry i subskrypcji na tym kanale, bo sporo ciekawego kontentu szykuje się, jeśli chodzi o FIFA 23. Zaczynamy! FIFA 23 w preorderze taniej o 10 zł z kodem rabatowym bejott. W edycji standardowej czekają na Ciebie aż 4 nowe dodatki. Sprawdź na alsen.pl/FIFA. Wiedzieliśmy, że Szwedzi grają raczej prosty, skuteczny do bólu, ale jednak prosty futbol, więc o akcje w obronie, które będziemy musieli przeprowadzać, nie martwiliśmy się, ale to, co było istotne, jeśli chodzi o nasze akcje, jeśli chodziło o takie bramki, jak tu strzelaliśmy, to zagrania, które przygotowaliśmy specjalnie pod ten turniej. Zobaczcie, bo to nie jest przypadek, bo potem też tak bramki padały w finale. Odegranie Kimpembe na skrzydło do Leo Messiego i od razu tym środkowym pomocnikiem robimy tutaj rajd w stronę pola karnego, po to, żeby ten Messi zagrał tutaj mocną piłkę do Kimpembe, po to, żeby ten Kimpembe mógł albo uderzyć, albo z tej główki, która się tutaj nadarzy, zgrać. I tutaj, co ciekawe, jeszcze w tym momencie chciałem tutaj na to zwrócić uwagę. Jeśli ten zawodnik, który steruje Militao, nie zachowa się tutaj odpowiednio, to nie ma opcji, żeby w grze 2 na 2 w tym momencie dobrze tak naprawdę zagrać tym drugim obrońcą. On jest tutaj przyłączony na Gullita, ale on będzie, ten drugi zawodnik, i tak spóźniony do tego zagrania. Gullit przyspieszy i gdzieś tutaj finalnie to szczęście dopisało, ale też oddaję cesarzowi co cesarskie, świetne zachowanie też Kaspra Furmana Furmanka, bo wyczekał tę sytuację, nie podpalił się, nie strzelił na czerwonym, gdzieś wielu graczy w tym momencie po prostu by spamował klawisz strzału, a tutaj Kasper tego nie zrobił, tylko bardzo dobrze uderzył. I kolejny raz schemat akcji, który rozgrywamy od lewego obrońcy Sergio Ramosa przez środek pola. Tym razem to Eder Militao był tym, który zagrał piłkę, proszę bardzo, teraz Kimpembe przez Ronaldo i znowu gdzieś staramy się tutaj wybiegać na tę piłkę, ale tym razem nie decydujemy się na tę wrzutkę, żeby nie być po prostu monotonnymi. Co też jest istotne w grze Na najwyższym poziomie to odpowiedzialność przy linii, umiejętność przetrzymania piłki w tej strefie boiska, w czym lubował się Damian Dejmi Augustyniak. Tutaj znowu podkreślę, szczęście nam też dopisało, gdyż po L2 fake shocie Damian chciał tę piłkę finalnie dogrywać, ta piłka została pod nogami Messiego, ale duża cierpliwość, jeśli chodzi o tę grę przy linii, no i finalnie to szczęście dopisuje, bo tych sytuacji kreowaliśmy sobie sporo, jeśli chodzi o tę stronę boiska. Potem już tylko zwykły tap-in, więc tutaj nie ma co już dalej opisywać tej sytuacji. Natomiast masz elastiko, masz sytuację 1 na 1. Też w sumie powiem tak, teraz jak sobie to oglądam i nawet sobie to zastopowałem, okej, szczęście było, natomiast pasywność zawodnika, który tutaj jest 1 na 1 przy Messim, on, okej, przy polu karnym nie może zbytnio zagrać agresywnie, bo boi się o rzut karny. Natomiast chwilę wcześniej, spokojnie mógł tutaj. Tu jest ten moment, gdy powinien tak naprawdę wchodzić z odbiorem, a zbytnio długo czekał z jakąkolwiek decyzją i finalnie sprowadził po części na siebie nieszczęście. No i czas, słuchajcie, na moją ulubioną bramkę, bramkę numer 3 w tym spotkaniu, gdyż w przerwie tego meczu powiedziałem wyraźnie do Damiana i Furmana. Ja jako ten trzeci zawodnik starałem się też czasami jakąś tą radę trenerską, coachowską udzielić i powiedziałem im, słuchajcie, mamy ten przygotowany wariant na zagranie drugiej piłki, gdzie odgrywasz z kick-offa, musisz się dobrze odwrócić albo z dragbackiem, albo jakimś stepoverem i na timingu L1, R1 trójkąt, tylko trzeba troszeczkę tą lewą gałkę wycelować nie tak bezpośrednio prosto, tylko właśnie trzeba troszeczkę na jakby lewego skrzydłowego zagrać, który wbiega z lewego skrzydła. I mówię do chłopaków, zagrajmy to. Ja wiem, że może to wyjść tak, że szybko stracimy piłkę i po prostu Szwedzi będą mieć akcję, natomiast spróbujmy ich zaskoczyć, bo oni teraz przez całą przerwę zastanawiali się, jak rozegrać całą połowę, jak rozegrać pierwszy kwadrans po przerwie, jak rozegrać pierwsze 30 minut po przerwie, a nie zastanawiają się, co my zrobimy w pierwszej akcji po przerwie i no po prostu idealnie udało się to zrealizować. Zaczynamy kick-off, zagrywa Furman, Demi zrobił tutaj stepovera, L1, R1 trójkąt perfekcyjny i to, że tutaj Cancelo tę piłkę przyjmuje, a przechwyci ją za moment Cristiano Ronaldo, to tak w tej grze widzieliśmy to wiele razy. To trzeba po prostu wykorzystywać Cancelo, który po prostu łapie tę piłkę, bo inaczej tak by Cristiano Ronaldo ją na klatkę przejął, więc on tak naprawdę próbuje tę piłkę zgasić, ale no robi to z błędem technicznym, przechwytuje Cristiano Ronaldo i strzelamy na 3-0. Jeśli coś takiego nam wychodziło, to już wiedziałem, że musi być w tym dwumeczu dobrze. Zaczynamy mecz numer 2, mamy przewagę trzybramkową, możemy grać spokojnie, ale znowuż planem jest oczywiście utrzymywanie piłki, ale jeśli pokaże się jakaś wolna przestrzeń, tak jak tutaj, kapitalne zagranie R1X do Ginoli, można zgrywać teraz z pierwszej piłki do Gullita, można tę akcję przyspieszyć i to zrobili chłopaki perfekcyjnie. Furman do Dejmiego.
Strzał z pierwszej piłki, kapitalna akcja i też jak odmienna od tych, które wykonywaliśmy w meczu numer 1. Tam zwykle były oskrzydlające, tam były też German Bole, tak jak bramka na 1-0, a tutaj klepka w środku pola, reverse elastico, zgranie z pierwszej piłki finalnie i strzał z pierwszej piłki gdzieś z linii pola karnego. Zupełnie odmienna akcja, coś czego Szwedzi nie mogli się spodziewać. 49 minuta i Szwedzi strzelają swoją jedyną bramkę w tym półfinale. Skądinąd bardzo ładną, ponieważ tutaj, jeśli bronisz w tej sytuacji, tutaj Damian Dejmi Augustyniak, jeśli bronisz 1 na 1, no raczej możesz spodziewać się, że rywal zrobi elastico, spróbuje zrobić reverse elastico, albo gdzieś za chwileczkę będzie oddawał strzał, ale taki krótki fake shot, który tutaj zrobił przeciwnik, bardzo, bardzo, bardzo zmylił Damiana i też świetne zagranie ze strony Szwedów. Natomiast jest 60 minuta, 1-4 i oni już muszą rzucić wszystko na jedną szalę. 72 minuta, Mbappe tutaj walczy na skrzydle, podanie do Furmana. No Furman tutaj po prostu się zabawił. A zagranie na tapin dość podobne finalnie w końcowej fazie akcji do tej bramki numer 2. No ale Furman, no co, no zabawił się, zabawił się, zakręcił ich po prostu strasznie, jeśli chodzi o zabawę w polu karnym, ale to też trzeba przyznać, że przy tym wyniku gdzieś już w obronie podejmujesz wszelakie ryzyko, żeby spróbować tę piłkę odebrać jak najszybciej, żeby skontrować i jeszcze dać sobie szansę na odrobienie strat, ale to już nie było w zasięgu Szwedów. 88 minuta, L1, trójkąt, rozegranie do Kimpembe, potem trójkątem do Viniciusa, tutaj zwykła wrzutka, chociaż nie, z L1, wrzutka z L1 do Bale'a, tapin, ale tym razem tapin na główkę. Wygrywamy 6-1, półfinał Mistrzostw Świata FIFA 22 i chcę podkreślać właśnie ten triumf, dlatego że to było najwyższe zwycięstwo jakiejkolwiek drużyny, jeśli chodzi o fazę pucharową Mistrzostw Świata Narodów i przypadło to nam, przypadło to w półfinale, czyli w niezwykle prestiżowym momencie turnieju. Dzięki za dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie, żeby preorder FIFA 23 zamawiać oczywiście z alsen.pl/FIFA, a my widzimy się już niedługo w kolejnym materiale. Trzymajcie się i do zobaczenia!